Siemaneczko. Kolejny vlog z biegania. Lecimy. No to dobra, umawiamy się tak. Bierzesz, chłop, jakąś starą kurtkę, czapkę. Bierzesz, wkładasz dres, adi, adiki na nogi i ty nie wychodzisz, ty wybiegasz, rozumiesz? Ty wybiegasz z tej strefy komfortu. Ty mnie nie pytaj. Ty mnie nie pytaj, czy warto wstać rano. To ja się pytam.
Ja już mam jeden kilometr. A co ty masz? Jednego fajka? Wypaliłeś? Czy pierwszą setkę po sobocie klasnąłeś pod sklepem? Lubię to fajnie sobie sprawdzić. Mamy sześć stopni Celsjusza. To to ja nie wiem, co to jest. Nie mamy. Stan powietrza bardzo dobry. Jedziemy. Co ty do mnie mówisz, że tobie brakuje motywacji, żeby iść pobiegać, żeby iść na siłownię albo ubrać rękawice i trochę pouderzać w worek? Mi brakuje motywacji, żeby zagrać w komputer, człowieku. Konsola zakurzona leży. Pady rozładowane w szufladzie. A ty będziesz mówił o jakimś braku motywacji. Kolego.
Co wyście tu chłopaki zrobili? To jest chyba ewenement w skali kraju albo Europy. Te hopy. Te hopy. Siemaneczko, pojawiła się nowa oferta. Sprzedam kawalerkę w centrum Andrychowa w stanie deweloperskim. czterysta osiemdziesiąt tysięcy. Yy, teraz do wszystkich, którzy chcieli dzisiaj coś zrobić, yy, nie daj Boże wyjść pobiegać albo przejść się do lasu, nie róbcie tego. Nie róbcie tego za żadne skarby. Nie opłaca się. Nie narzekaj, że masz pod górkę, jak ty zmierzasz na szczyt.
Wizytówka miasta. Andrychowska wieża ciśnień. Jeżeli ktoś wie, jak dostać się na tą wieżę, to dajcie znać w komentarzu. Chętnie nagram materiał z odwiedzin wieży ciśnień. Zawsze chciałem tam wbić do góry. Dobra widzowie, na sto koła subów wjeżdżam tam na nielegalu jak Marcin Banot. Uciekł. Uciekł mi pociąg. Uciekł mi pociąg do imprezowania i opierdzielania się. <clears throat> Na sam koniec sprawdzimy sobie. Trochę to dzisiaj zajęło. Mamy prawie tysiąc kalorii, tak? No, nieźle. siedem i pół kilometra, godzina dwanaście. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Serwus, cześć.
Siedem trzydzieści. Dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia. No to za wszystkich tych, którzy dzisiaj coś zrobili. Zanim zaczniesz kroić kapustę, obierać buraki, może warto iść pobiegać albo wyjść na siłownię, żebyś nie był taki nerwowy dzisiaj w tej kuchni. Pozdrawiam. Niezłomny w boju.